Palę dużo skuna, nigdy mi się to nie znudzi. Napierdalam traki, nie wpierdalam się w tych ludzi. Zapierdalam ciężko, żeby mieć co kurwa zrzucić. Ej, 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 ej. Wypijam za dużo, nawet nie chce mi się łudzić z tym. Ja robię dwa kroki w przód, ty robisz dwa kroki w tył. Kurwa, co za typ, chciał rozjebać cenę, a się kurwa zmył. We mnie jest tyle agresji, że mi nie pomoże nic. Twarde narkotyki dla mnie przeszłość, a dla ciebie szczyt. Wyjebane woksy, zamkną pizdę, jak zobaczą, że w końcu wychodzi. Płynę po tym bicie sam, jak ten pierdolony pirat, yeah. Twa załoga w tyle, mnie nie da się już zatrzymać. On, ona chce mnie złapać, ona chce go kurwa trzymać.